Spotykamy się teraz na polach pszenicy ozimej. Popatrzmy, co się dzieje tutaj w glebie.
Chwasty, powiem szczerze, dwa tygodnie temu były połowę mniejsze.
To jest piękna pszenica dla rolnika. Dla mnie jest to sygnał, że jest za dużo. A tu mamy obrazek właśnie jak powinno być.
Solidna dawka wiedzy.
Powiedz, Mariusz, jaka była sytuacja jesienią? Czy były problemy ze szkodnikami? Bo widzę, że chwasty czekają.
Jeśli chodzi o start i siew, tutaj było bezorkowo po rzepaku, w miarę to fajnie wyglądało. Siew trochę późny, bo odmiany mi nie dojechały.
Czyli dojrzewałeś na dostawę.
<laughs> Tak, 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 czekaliśmy. Siane było tutaj około połowy października, mamy tu pięć odmian, od wczesnych do, do późnych. No, chwasty, powiem szczerze, dwa tygodnie temu były połowę mniejsze. <laughs> Nie pryskałem, czekałem, żeby wszystkie wyszły. Tak jak teraz widzisz sam, już chyba jest odpowiedni czas, żeby to zwalczyć.
Przy tym terminie połowa października problemy były z mszycami czy nie?
Na tym polu, w tym regionie, żeby takie z mszycą były duże problemy. Akurat tego nie mamy. Mamy tu większe problemy z chwastami i z suszą.
Czy jaką obsadę przyjąłeś przy tym właśnie siewie połowa października?
Około dwieście trzydzieści pięć roślin, dwieście czterdzieści.
dwieście trzydzieści pięć roślin, dobra.
To wychodziło sto dziesięć sto piętnaście kilo na niektórych pszenicach. Popatrz na tą pszenicę, ona nie jest jakaś tam gęsta.
Czyli, czyli dobrze.
Ja nie lubię takiej.
Przejdźmy się kawałeczek, żebyśmy zobaczyli, co się dzieje. Proszę popatrzeć, że no, chwasty są ok, ale nie widać, żeby jakieś rośliny nam wypadły. Wszystko nam pięknie przezimowało.
Nie ma, wszystko przeżyło.
Jesteśmy na Landrichu. Popatrzmy, co się dzieje tutaj w glebie. Wilgoć jest. Czuć, że tutaj wilgoci nie brakuje. Popatrzmy. Raz z tych takich, które widać tu. Dwa, trzy, cztery. Jeszcze dwa dodatkowo wychodzą.
Aha.
Czyli pięć. Jeżeli to jest, niech będzie dwieście sztuk. Razy pięć, to mamy tysiaka.
Tysiąc.
Tutaj wszystkiego jest pod dostatkiem. Między innymi właśnie dlatego, że jest taka obsada.
Tak.
Wody nie brakuje. Jak se...
No i te, to pole też dostało dziesięć ton obornika, yy, jeśli chodzi o przedsiewem.
Czyli jest też masa organiczna, która ma poprawić sprawność gleby. Popatrzmy teraz, co się dzieje na tych roślinach. Wykopałem po prostu z profilu kawałeczek bryły ziemi razem z roślinami. I teraz tu proszę zobaczyć, tu jest malutka plama septoriozy. Nie jest to jakaś potężna, rozległa, ale jest. Tutaj widać poduszeczkę mączniaka. I już wyraźnie widać tutaj idealne wręcz wzorcowe porażenie fuzaryjną zgorzelą, bo od samego dołu ciągnie się brunatna plama po pochwie liściowej do góry. Tu już widzimy, że na dole jest jaśniej, a tu jest ciemniej. To będzie właśnie łamliwość. Czyli mamy pełen kompleks chorób podstawy źdźbła. Widać, że wszystkie są w różnym stopniu przebarwione. Są też czyste, zdrowe obok siebie. To nie jest tak, że choroba atakuje każdą roślinę. A bardziej chodzi o to, żeby się zorientować właśnie, jak one, te pojedyncze choroby wy- wyglądają. Preparując na tym etapie kłos, który tutaj jest jeszcze schowany pod jednym liściem, Po samych rozmiarach już widać, że mamy fazę jeszcze krzewienia. Czyli na dzisiaj wchodzenie tu z jakąkolwiek regulacją byłaby błędem. Bo byśmy jeszcze roślinę pobudzili do krzewienia. Czyli czekamy na moment, kiedy pszenica skończy się krzewić. A skończy się krzewić w momencie, kiedy na poszczególnych pięterkach zacznie się różnicowanie kłosków. Czyli czekamy na regulację. Rośliny są zdrowe. Czekamy na zabiegi fungicydowe i na ostateczną ocenę yy, zagrożenia ze strony chorób grzybowych.
A powiedz mi, w jakiej fazie, bo tutaj będę pryskał też, mam już kupioną Avoxę, w jakiej fazie ją stosować? Czy tak jak tutaj mamy miejsca, że gdzieniegdzie jest bardzo dużo chwastów, a na przykład w tym miejscu praktycznie nie ma w ogóle.
Ja bym jeszcze poczekał, bo jest odkryta ziemia. Dopóki jest odkryta ziemia, yy, spadnie deszcz właśnie, który ma być, to sprowokuje nam wzrost chwastów.
I rośliny, chwasty, tak.
To jak popatrzymy się w tej chwili, to też będzie miotełka. Także tutaj mamy właśnie tą sytuację, że chwasty są mocno zaawansowane, bo była uprawa bezorkowa, ale jest ryzyko na dzisiaj, że tu jeszcze będzie akcja ze wschodami.
Czyli czekamy.
Dlatego czekamy na spokojnie.
No to
Czyli pszenica daje nam wytchnienie na dzisiaj.
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.